Szanowni Państwo, już trzydziestego pierwszego maja o godzinie dziewiątej na Polanie w Lipkowie w gminie Stare Babice odbędzie się Liga Centrum Nordic Walking, na którą już teraz Państwa serdecznie zapraszam.
To już trzeci raz, kiedy spotkamy się w naszej cudownej gminie w Starych Babicach. W zeszłym roku widzieliśmy się w Zielonkach Parceli na stadionie, ale wracamy już tutaj, na tą polanę w Lipkowie, dzięki uprzejmości Kampinoskiego Parku, na te piękne zielone trasy. W tym miejscu będzie stało miasteczko Nordic Walking, gdzie przygotowaliśmy dla Was jako organizatorzy wraz z pomocą sponsorów wspaniałości, na które serdecznie już dziś zapraszamy. Jest jeszcze szansa do zapisu, więc zapisujcie się, przybywajcie się. Zapraszamy serdecznie Was do nas.
Przybywajcie licznie do Starych Babic.